Za moment zaprezentują się przed Państwem. Jest to niezwykła para. Aktualni mistrzowie Polski par zawodowych w tańcach latynoamerykańskich. Oczywiście jest to para posiadająca międzynarodową klasę taneczną S w tańcach latynoamerykańskich. Doświadczona zawodowa, zawodowa para, para taneczna, która reprezentując z sukcesami Polskę zwiedziła dużą część Europy i świata. Występowali na turniejach tańca między innymi w Japonii, Tajlandii, Bośni i Hercegowinie, Rosji, Francji, Hiszpanii, we Włoszech, Szwecji, Chorwacji, Słowenii, Niemczech, czyli na całym świecie praktycznie. Są wielokrotnymi finalistami wielkich międzynarodowych imprez oraz cenionymi szko- szkoleniowcami zapraszanymi przez wiele klubów tanecznych w całej Polsce, dlatego my też ich zaprosiliśmy oczywiście. Od tego roku są również sędziami pierwszej kategorii Federacji W T O. Zapraszamy do obejrzenia cudownego pokazu naszych mistrzów. Pierwszym tańcem będzie Paso Doble, drugim czacza. Wielkie brawa! Adam Wasina, Dagmara Nowak-Wasina.